Izrael uderza w Iran, a Rosja apeluje o deeskalację i dyplomację. Czy Kreml naprawdę broni swojego strategicznego partnera, czy tylko gra pod publiczkę, chroniąc własne interesy? Dziś w Polihistorze sprawdzimy, dlaczego Rosji nagle zaczęło zależeć na prawie międzynarodowym. Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, Program Centrum Mieroszewskiego.
13 czerwca z pewnością wszyscy Państwo widzieliście, że Izrael rozpoczął operację Rising Lion, którą na polski tłumaczymy jako powstający lew. Ja mam trochę problem z tym tłumaczeniem, myślę, że można by trochę na nim popracować, ale nie o tłumaczeniu dzisiaj będzie mowa, tylko o tym, jak w tej całej układance na Bliskim Wschodzie zachowuje się Rosja. No bo jak popatrzymy na sekwencję wydarzeń, my rozmawiamy z Ernestem 17 czerwca. 13 czerwca, czyli tego samego dnia, kiedy ta operacja się rozpoczęła, prezydent Putin rozmawiał z premierem Netanyahu oraz z prezydentem Iranu Masudem Pezeszkianem. Jednocześnie zaznaczył, że Rosja potępia działania Izraela podjęte względem Iranu i Rosjanie odwołali się do tego, że to jest naruszenie Karty Narodów Zjednoczonych. Kolejnego dnia mieliśmy kolejny telefon, tym razem ministra spraw zagranicznych Ławrowa i rozmowę z ministrem spraw zagranicznych Izraela Abbasem Arakczim. I tutaj mieliśmy kolejny raz powtórzenie tego samego komunikatu. No to co, Erneście? Prawo międzynarodowe, Rosja, Kreml chce bronić prawa międzynarodowego. Wierzysz w szczere intencje Kremla w tym przypadku?
Zachęcam wszystkich Państwa do zerknięcia na naszą stronę. Tam jest taka książka Rosyjskie podejście do prawa międzynarodowego i tam jest wyjaśniona cała istota. To znaczy od 200 lat co najmniej dostajemy wykład przez estońskiego badacza zrobiony Lauriego Malks, pokazujący, o co chodzi w rosyjskim podejściu do prawa międzynarodowego. A chodzi o to, że jest to narzędzie do realizacji własnych interesów. Czasami jest potrzebne, czasami nie jest potrzebne, czasami musimy go trochę wykrzywić, to podejście, czasami być bardzo literalni w odwoływaniu się do niego, w zależności od okazji, która się pojawi. No i pojawiła się okazja związana z izraelskim atakiem na Iran, ale to jest okazja trudna dla Kremla moim zdaniem. Wiesz dlaczego? Dlatego, że jak ja miałbym szukać jakiegoś terminu, który opisuje Rosję jako mocarstwo, to widzę taki jeden zasadniczy, mocarstwo oportunistyczne, który jest dobrze wyczuwa okazje, które się pojawiają w systemie międzynarodowym. Jest zbyt słabe, aby nadawać ton, ale na tyle mocne, aby wchodzić w pewne szczeliny, dostrzegać pewne okazje, wykorzystywać je, antagonizować, karmić się niestabilnością w różnych regionach, wchodzić tam w roli jakiegoś pośrednika. Tylko jest pewna różnica. Zazwyczaj to Rosja jest kimś, kto generuje tą niestabilność po to, żeby ją potem kontrolować, prawda? I oferować swoje usługi, a tu jest proces poza jej kontrolą i ma pewien dylemat strategiczny, to znaczy z jednej strony oczywiście Partnerstwo z Iranem. Ostatnio podpisany był traktat o współpracy, o strategicznym partnerstwie, ale z drugiej strony relacje z Izraelem, które też są istotne. Ja przypomnę, że Izrael nie był specjalnie skory do wspierania Ukrainy w tej wojnie. Jakieś dostawy były sprzętu, ale to szło jak po grudach. Politycznie też Netanyahu nie był specjalnie skłonny do tego, aby potępiać Rosję. Wizytował Moskwę bardzo często wcześniej, więc Rosja jest w sytuacji, w której musi teraz jakoś te dylematy rozwiązywać i to też zachowuje taki właśnie ostrożność połączoną z próbą zrozumienia, jak te okoliczności wykorzystać, bo chyba na razie nie wiedzą do końca, raczej czują się niepewni, tak jak większość graczy wokół, bo Izrael jednak podjął decyzję autonomicznie, a konsekwencje spadają i na Rosję, i na Stany Zjednoczone, i na Europę, i na rynki naftowe, i na wiele, wiele innych jeszcze dziedzin.
Bo 11 czerwca, to może też naszkicujmy tutaj, Benjamin Netanyahu moim zdaniem nie tylko wywrócił stolik, który został już po części ustawiony przez Stany Zjednoczone, ale również przez Rosję, bo 11 czerwca, czyli 2 dni przed atakiem, rosyjski wiceminister spraw zagranicznych Siergiej Riabkow zaproponował, że ten wzbogacony uran, który jest w Iranie i który został potwierdzony, posiadanie tego wzbogaconego uranu, z którego potem można stworzyć ewentualnie bombę jądrową, został potwierdzony przez Międzynarodowy Instytut Energii Atomowej. No i Rosjanie zaproponowali, że oni wezmą ten wzbogacony uran do siebie i przetworzą go na paliwo cywilne. I wydaje mi się, że to po części też było uderzenie w tę koncepcję, która być może, no tutaj nie znamy kulis oczywiście dyplomatycznych, ale to nie jest żadną tajemnicą, że wielokrotnie ze strony rosyjskiej mieliśmy takie sygnały wysyłane do Waszyngtonu, że my tutaj będziemy odgrywać konstruktywną rolę w kontekście irańskiego programu atomowego i możemy służyć jako pewien pas transmisyjny. I drugą rzecz, którą chcę powiedzieć, to jest kwestia tego, jak Iran i ten związek irańsko-rosyjski był przedstawiany w mediach. Proszę Państwa, Iran i Rosja nie są sojusznikami w sensie formalnym, to znaczy ten traktat o strategicznej współpracy, on nie ma takiego mechanizmu, jaki mamy na przykład w traktacie waszyngtońskim NATO, albo nawet w traktacie między Koreą Północną a Rosją, gdzie mamy pełne zobowiązanie do przyjścia z pomocą sojusznikowi w tym przypadku. Ten traktat oczywiście on ma taką bardzo poetycką nazwę, to jest traktat o kompleksowym partnerstwie strategicznym między Rosją a Iranem i on jedyną rzeczą, do której zobowiązuje Rosję tutaj, to jest powstrzymanie się, ja tutaj w tym momencie cytuję artykuł 3 ustęp 3, udzielania jakiejkolwiek pomocy wojskowej lub innej agresorowi oraz, i dalej cytat, dołożenia starań, aby wszelkie spory były rozstrzygane zgodnie z Kartą Narodów Zjednoczonych. No i tak dokładnie Rosja się w tym przypadku zachowała. Więc z punktu widzenia tego tutaj było bardzo, ja widziałem na przykład bardzo wiele takich ironicznych komentarzy, co to za sojusznik i tak dalej, i tak dalej. Iran w tym sensie nie jest sojusznikiem, jeśli chodzi o kwestie traktatowe, natomiast to z pewnością jest moim zdaniem klęska Rosji w takim sensie, że na przykład jeśli wczytamy się w ten traktat, no to mamy informację o tym, że wywiady powinny współpracować. No i ja bym jednak założył, że jeśli wywiady współpracują, to Rosjanie powinni trochę ostrzec Irańczyków przed tym, co się szykuje. A wygląda na to, że to jest kompletna katastrofa, no bo jeśli ginie szef sztabu irański i giną inne postaci bardzo ważne z punktu widzenia elity irańskiej, No to tutaj widzimy bardzo dużą asymetrię w tym przypadku możliwości między Stanami Zjednoczonymi a Rosją.
No ale zakładasz trochę, że służby rosyjskie są wszechmocne i że one wiedziały cokolwiek na ten temat. Moim zdaniem nie wiedziały.
Moim zdaniem też nie.
Więc niespecjalnie mogły wesprzeć Iran w tej materii. Znaczy warto na ten konflikt patrzeć szerzej, to znaczy zaskoczył Rosję, skala jego i sposób działania Izraela. Wszyscy jesteśmy w sytuacji dzisiaj, w tym momencie, że ta dynamika może wyglądać bardzo różnie w najbliższych godzinach, dniach, tygodniach, nikt tego nie wie. Jeżeli uważacie Państwo, że są jakieś siły międzynarodowe, tajemne kluby, które kontrolują przebieg zdarzeń, wszystko już wiadomo, zostało postanowione i rozpisane są scenariusze, no to jesteście w błędzie, moim zdaniem. Przypadek, eskalacja możliwa tu i tam, to wszystko będzie wpływać teraz na politykę poszczególnych państw. I Rosja też ma takiej sytuacji, że raczej musi reagować na bieżące impulsy, które płyną z regionu. Bo jak zrobimy taką analizę, jest taka klasyczna analiza SWOT się nazywa z angielska, czyli badamy pewne silne strony, słabe strony, okazje, jakie taka nowa sytuacja tworzy dla nas i zagrożenia. Ja sobie to zrobiłem przy okazji tego ćwiczenia przed programem i co mi wyszło? Jak myślę sobie o takich silnych aktywach, jakie ma Rosja dzisiaj, to jest, że wciąż ma jednak dosyć dobrą pozycję w regionie. Więc ma pewną dźwignię dyplomatyczną i próbuje to wykorzystywać, pozując teraz na stronę, która może negocjować między Izraelem i Iranem. To na razie jeszcze do niczego nie doprowadziło, ale no jest to jakaś karta. Jest to partnerstwo z Iranem, które ma pewne silne strony i słabe, o których powiedziałeś, czyli że to nie jest sojusz, że to nie ma tutaj bezpośredniego połączenia. Mamy korzyści gospodarcze. Cena ropy skoczyła od razu o 10-15% w kontraktach miesięcznych. To nie jest związane na razie z naruszeniem fundamentów na rynku, raczej z wzrostem ryzyka, ale jeżeli by doszło na przykład do zakłócenia ruchu tankowców przez cieśninę Ormuz, jedno z takich wąskich gardeł na rynku naftowym, wówczas rzeczywiście niektórzy analitycy sugerują, że ta cena mogłaby poszybować do 120 dolarów za baryłkę, a to już byłby kolosalny zastrzyk gotówki dla Rosji, która jej potrzebuje, bo jednak budżetowo to wszystko jest bardzo napięte dzisiaj i trzeba zasilać machinę wojenną. I wreszcie, jeżeli chodzi o siłę, znów mamy odwrócenie uwagi od Ukrainy. Nieprzypadkowo dokładnie w tym momencie, jak rozmawiamy, pojawił się najbardziej intensywny nalot na Kijów w ostatnich miesiącach. Kilkanaście ofiar, wiele osób rannych. Więc to jest to, jak Rosjanie wykorzystują tę sytuację. Ryzyka, jakie są związane? No, że generalnie na przykład, i to jest ciekawe, że opinia publiczna, której w Rosji nie traktujemy poważnie, ale generalnie nie jest przychylna specjalnie Iranowi. I raczej tutaj władze muszą dosyć ostrożnie tym argumentem tutaj się posługiwać, bo jednak tej sympatii zbyt wielkiej nie ma. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju okazje, no to mamy te ekonomiczne, ale jest też kilka zagrożeń. To znaczy, że ta okazja, która się pojawia, no sprawia, że Rosjanie mogą popełnić wiele błędów. I w momencie, w którym dojdzie do jeszcze głębszej destabilizacji w regionie, ich ogólna strategia, to znaczy, aby być wszechobecną tam i służyć jako rodzaj takiej siły, która balansuje Przypomnijmy, Syria, Iran, mocna pozycja w północnej Afryce, Libia. Rosja chciała być tam takim graczem, który służy wszystkim jako pomoc do negocjacji, dobre relacje z Palestyńczykami też przecież. No. Jeżeli to wszystko runie, ta układanka w regionie, no też pozycja Rosji przestanie mieć takie znaczenie, jak ma do tej pory. Więc tu jest wiele tego rodzaju miejsc, w których pokazują, że Kreml nie wie do końca jeszcze, jak tutaj coś się rozlokować. Ma dużą tutaj awersję do ryzyka, moim zdaniem, dlatego że nie wie tak naprawdę, jakie są cele finalne Izraela. Jeżeli, tak jak Netanyahu mówi, chodzi o zmianę reżimu, to to jest kolosalna zmiana dla Rosji też, potencjalna.
To jest moim zdaniem, tam się zaświeciło kilka czerwonych lampek i jakbym miał psychologizować, to oczywiście zawsze jest bardzo ryzykowne, to powiedziałbym dwie rzeczy. Słuchałem sobie fragmentu programu Fiodora Łukjanowa, takiego rosyjskiego analityka blisko orbitującego wokół Kremla, który był właśnie poświęcony wydarzeniom z 13 czerwca i temu, że Izrael zaatakował Iran. Oczywiście pytanie, które się pojawiło, czy Stany Zjednoczone wiedziały, czy nie wiedziały, czy była jakaś inspiracja, czy nie inspiracja. Moim zdaniem to jest pytanie, które sobie wszyscy zadają na Kremlu i moim zdaniem odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Pomimo tego, co mamy w publicznej komunikacji i co ja interpretuję, że Izrael jedyne co zrobił, to poinformował administrację prezydenta Trumpa, że wjeżdżamy i tyle, po prostu. Nie macie tutaj nic do gadania. To była pierwsza kwestia. A druga, no regime change, to jest słowo, które na Kremlu, wszystkie kuranty na Kremlu po prostu zaczynają dzwonić bardzo mocno, jeśli słyszy się takie sformułowanie, bo jeśli by do tego doszło, no to to jest bardzo niebezpieczne z punktu widzenia Kremla, bo oni tego właśnie się obawiają. Ja pamiętasz, była taki wielki skandal się zrobił, kiedy Joe Biden, będąc jeszcze prezydentem, on chyba w Polsce wystąpił, nie wiem, czy to był Rzeszów czy Warszawa, i na sam koniec tak bardzo spontanicznie rzucił, że ten gość nie może być u władzy, czy coś takiego. A propos Putina. Jaką to ogromną kontrowersję spowodowało i jak widać tę elektryczność w ogóle dyskusji wokół tego wszystkiego. No i trzecia rzecz moim zdaniem, to znaczy stres test. To będzie stres test dla tego związku Iranu z Rosją. No bo tak czysto logicznie, jeśli Iran do tej pory dostarczał Rosji szachedy, czyli te drony bezzałogowe, które były wykorzystywane w agresji na Ukrainę i pewnie jeszcze w jakiś inny sposób pomagał, zakładam, to jest moja oczywiście spekulacja, militarnie, czyli dostarczając pewne uzbrojenie, no to teraz w przypadku tego, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, wydaje mi się, że Iran będzie naciskał Rosjan, żeby oni coś dali. Pytanie, czy Rosjanie będą chętni na coś takiego i jak to ewentualnie wpłynie na stosunki rosyjsko-izraelskie.
Tutaj wydaje mi się, że Rosja będzie jednak przede wszystkim próbowała wyczuć, w którą stronę zmierza sytuacja. Pamiętaj, że ubezpieczyli się trochę na wypadek tego rodzaju działań, to znaczy znaczna część produkcji szachedów jest obecnie realizowana na terytorium Rosji i to na południu. I to też było, wydaje mi się, też celowe po to, aby uniezależnić się od niestabilnej, potencjalnie niestabilnej sytuacji w regionie. Nie wiem, w jakiej skali dzisiaj te fabryki są zależne od dostaw z Ukrainy, z Iranu, podzespołów czy jakiejś części. Nie mam na ten temat zielonego pojęcia, więc nie będę tego wątku rozwijał. Natomiast widzimy, że ta próba jakby uniezależnienia się od nabywania dronów bezpośrednio w Iranie już została zrealizowana. Więc tu dla Rosji dzisiaj toczącej cały czas wojnę na wyczerpanie z Ukrainą mamy i okazję z jednej strony, która może pomóc, na przykład poprzez zasilenie budżetów, dodatkowe środki potrzebne, ale też mamy potężne ryzyka związane z tym, że może runąć pewna układanka, którą zbudowali. Nieprzypadkowo na przykład prezydent Zełenski, ukraińskie władze, które raczej zwracają uwagę na to, że atakowany jest reżim zbrodniczy, odpowiedzialny częściowo za to, co dzieje się na Ukrainie, że trzeba robić wszystko, aby rozbić oś Północna Korea, Rosja, Iran, która jest szkodliwa dla porządku międzynarodowego, więc próbują w tą stronę Ukraińcy uderzać, widząc, że osłabienie Iranu, choć nie znamy konsekwencji, generalnie jest czymś korzystnym, dlatego że ono podwyższa ryzyko Rosji, też powoduje, że rosyjskie aktywa dyplomatyczne też są trochę rozproszone, muszą bardzo głęboko zanalizować to, co się dzieje, oceniać, na ile to może przynieść szkody prowadzonym działaniom. Więc dla Ukrainy z jednej strony jest ryzyko, że to odciąga uwagę wielu nas, mediów od Ukrainy, od tego, co się dzieje. Z drugiej strony też odciąga uwagę Rosji od pewnych aktywności związanych z próbą przeciągnięcia choćby Amerykanów na swoją stronę, jeżeli chodzi o rozmowy pokojowe, czy może pseudopokojowe dotyczące wojny na Ukrainie. Więc tu jest wiele, wiele pionków na tej szachownicy, prawda? Nie lubię tej metafory, więc ale jeszcze jest rozłożonych. Poruszają się chaotycznie, bez żadnych zasad tak naprawdę. I musimy poczekać, jak to się będzie rozwijało, a to może być w zasadzie kwestia godzin nawet, kiedy, nie wiem, reżim irański wywiesi białą flagę.
To prawda.
Nie wiemy, jaka jest sytuacja, prawda? No, wiemy, że to się rozsypuje i wszyscy musimy, łącznie z Europą, która jest zmarginalizowana zupełnie akurat w tych dyskusjach, zastanawiać się, jakie to będzie miało konsekwencje dla sytuacji bezpieczeństwa w regionie i w Europie, i na Bliskim Wschodzie.
No my będziemy to z pewnością obserwować. Premier Netanyahu ogłosił, że ta operacja ma trwać 14 dni. Zobaczymy, czy rzeczywiście tyle będzie trwała i co się wydarzy w nadchodzących dniach. A my w tym momencie stawiamy kropkę i widzimy się w piątek po Bożym Ciele. Będziemy rozmawiać o tym, w jakim stanie jest rosyjska gospodarka. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.